Cześć, witajcie w kolejnym poradniku. Dziś porozmawiamy o wilgoci w aucie, która powoduje parowanie szyb wewnętrznych. Pokażemy sposoby, jak usunąć wilgoć z auta, najczęstsze problemy, dlaczego pojawia się wilgoć w aucie i co zrobić, aby szyby nam nie parowały, czyli jak je zakonserwować. Nic tak rano nie denerwuje jak zaparowana szyba. Musisz czekać, aż auto się nagrzeje, żeby nastawić ten ciepły nadmuch na szybę i modlić się, żeby jak najszybciej ta zaparowana szyba nam w końcu odparowała, bo przecież chcesz jechać w trasę. Ale w sumie dlaczego nasze szyby parują? Jest to związane z większą wilgotnością powietrza, jak i większymi różnicami temperatur wewnętrznych i zewnętrznych. Woda przechodzi ze stanu skupienia ciekłego w gazowy i odkłada się m.in. na szybach, zmniejszając naszą widoczność. Powód parowania szyb, oprócz tak zwanych naturalnych przyczyn związanych z temperaturą i porą roku, bądź z kilkoma podchmielonymi pasażerami, których wieziemy, może być związana bezpośrednio z usterkami auta. Na przykład uszkodzeniem nagrzewnicy, która może powodować, że cząsteczki płynu chłodzącego będą przenikać do naszego auta przez klimatyzację i osadzać się na szybach, powodując, że będzie na nich tłusty nalot. Dodatkowo sama nagrzewnica może cieknąć i powodować, że będzie przedostawać się zawilgocenie do auta bezpośrednio jako mokra plama na przykład na podłodze kierowcy pasażera. Takie objawy to również zapchane różne kanaliki odprowadzające wodę w aucie bądź uszczelki drzwi, jak i częsta przyczyna to również stary zużyty filtr kabinowy. Oczywiście w takim wypadku usuwanie przyczyn doraźnie nie da nam skutku i trzeba zrobić serwis auta, aby usunąć przyczynę. A co jeżeli auto jest sprawne? Przecież w autach nowych bądź bez usterek szyby także parują. Tutaj mam dla Was kompleksowe rozwiązanie. Pokażemy Wam technikę osuszającą auto i zabezpieczającą szyby przed parowaniem. A więc co będzie nam potrzebne? Na pewno odkurzacz, ewentualnie dmuchawa ciepła, płyn do szyb, kilka ściereczek mikrofibrowych, środek typu antypara. I dobrze, abyście swój komplet wycieraczek materiałowych zamienili na wycieraczki gumowe, które nie będą absorbować wilgoci wody. A więc na początku, jeśli mamy odkurzacz z możliwością odkurzania na mokro, wyciągamy naszą wycieraczkę i zbieramy całą wilgoć odkurzaczem. A więc odkurzyliśmy już samochód, przechodzimy teraz do osuszenia naszego auta, aby pozbyć się całej naniesionej wilgoci. Możemy w tym wypadku użyć urządzenia wytwarzającego ciepło. Umieścimy je w aucie, włączymy i uchylimy jedną szybę na kilka centymetrów w dół, Tak aby nasza wilgoć miała możliwość wyparować z naszego auta. Możemy również wykorzystać do tego celu ogrzewanie auta po włączeniu silnika, jeśli auto ma sprawny układ chłodzenia i mamy taką możliwość. Tylko uwaga, nie odpalajcie auta w zamkniętym garażu, ponieważ grozi to zatruciem dwutlenkiem węgla. A więc stawiamy nasz ogrzewacz. W zależności od tego, czy będziecie robić to na tapicerkę, czy na podłogę, możecie użyć ręcznika mikrofibrowego, podkładając pod nóżki urządzenia. W przypadku tutaj tapicerki materiałowej maksymalnie będę odsuwał mój fotel i ustawiam obieg powietrza tak, aby szedł w tą stronę. Ja oczywiście przełożę te urządzenie na miejsce pasażera, tak aby tutaj cyrkulacji nie przeszkadzała ta kierownica, aby zbędnie nie nagrzewać jej obszycia. A więc usunęliśmy już wilgoć z naszego auta. Jak to sprawdzamy? W czasie suszenia organoleptycznie patrzymy, czy mamy zawilgoconą podłogę i tapicerkę, jeżeli jest materiałowa. Następnie dla pewności możemy jeszcze raz odkurzyć i przejść do mycia szyb, aby utrudnić parze osadzanie się na czystej, śliskiej szybie bez rusztowania brudu. Nasze szyby są już umyte, przechodzimy teraz do nałożenia środka typu antypara na wszystkie szyby, które są szczególnie ważne dla kierowcy i odpowiadają za widoczność. Czyli na szybę przednią, na szybę tylnią i na szyby boczne. Szyby boczne tylnie możemy zostawić bez nakładania środka antypara, tak aby wilgoć mogła na nich się skroplić. Jest to oczywiście zależne od wskazówek producenta. W tym wypadku poczekamy, aż nasza piana opadnie, a resztę środka dotrzemy. A więc zakonserwowaliśmy nasze szyby. Są czyste, są transparentne, są zabezpieczone. Oczywiście w naszym aucie nie występuje żadna usterka, która mogłaby wpłynąć na parowanie. Teraz również we wnętrzu auta nie ma wilgoci i nie będzie występować problem parowania. Dodatkowo we wnętrzu auta, tak aby zabezpieczyć się przed parowaniem, możemy użyć pochłaniaczy wilgoci. Są one już dostępne na rynku. Można kupić bezpośrednio dedykowany do samochodu pochłaniacz wilgoci, który wkładamy pod siedzenie i ma za zadanie akumulować, zbierać naszą wilgoć z auta. Niektórzy dodatkowo używają domowych sposobów, takich jak koci żwirek Najważniejsze, aby działało. Dzięki za obejrzenie poradnika. Zapraszam Was do subskrypcji, zostawienia komentarza, sprawdzenia reszty materiałów, które są dla Was przygotowane, jak i wyłączenie adblocka, co spowoduje, że dalszy rozwój kanału będzie możliwy, jak i sprawdzenia profilu Patronite, gdzie możecie przeczytać, w jakim kierunku kanał będzie się rozwijać, jak i zrzeszyć się z resztą patronów. Do zobaczenia, piona!